Hejka, dzisiaj taki poranny vlog ze mną, więc zaczynajmy. Pierwsze co rano robię, to zawsze ubieram się, więc wybieramy stylówę i lecimy dalej. Szybka przemiana w outfit. Okej. Teraz będzie, teraz pościelę łóżko i potem idziemy też ogarnąć do toalety. Gotowe łóżko pościelone, a teraz idziemy do łazienki. Okej, teraz będziemy robić śniadanie. Na śniadanie zrobimy sobie sałatkę owocową z arbuza, malin, kiwi i mandarynki. Na razie ta sałatka jest strasznie czerwona. To jest mój pan kotek. O, wita się z wami. A tutaj szybki update sałatki. Jest kiwi. I wreszcie sałatka jest gotowa, więc lecimy do pokoju ją zjeść. Okej, przebitka sałatki. <laughs> A teraz szybki testing. Dobra, w szamie to widzimy się. Okej, a teraz zjem tą sałatkę i polecimy na trampolinę.
Three, two, one.
Okej, ja już skończyłam. Jeśli chcecie, żebym nagrała na kanał jakiś tutorial na coś na trampolinie, to zostawcie łapkę w górę i suby. To mój pies. To jest Goldusia. Okej, to już na tyle z dzisiejszego vloga. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suby. Bye!